Hej, cześć, jestem Paula i witam się z wami w kolejnym odcinku. Dzisiaj witamy się z Poznania. Mówię witamy, bo gdzieś tam z tyłu jest Ola, której i tak nie widać, bo jest ciemno, czarno. Dojechałyśmy właśnie, a to... To wcale nie był alkohol. <laughs> A to dlatego jesteśmy tutaj, ponieważ wybieramy się na imprezę TikTokerzy, nie hejterzy, więc zapraszam Was razem ze mną. Ale na sam początek zobaczcie, jaki mamy apartament, a my się szykujemy. I my już gotowe, ubrałyśmy się, zaraz będziemy wychodzić. W sumie spódniczki mamy takie same, tylko w innych kolorach. Fajnie tak dynda, więc o, tak wyglądamy i lecimy.
Zobaczysz, to jeszcze chwila, po co się martwić na zapał, zamiast się ciągle obwiniać. Wybijesz na twej twarzy łez, nie chcę smutku czuć, chcę, byś była szczęśliwa, wiesz.
Głupiutki naiwny, szukasz teraz winy, nie wrócisz już nigdy, to kara za krzywdy.
Proszę, panie sobie panowie radzą. No pięknie!
Hejka, hejka, witam się z wami kolejnego dnia. Mamy już godzinę trzynastą trzydzieści, ale wstałyśmy coś po dziesiątej, jedenastej może. Zjadłyśmy śniadanie, ogarnęłyśmy się i idziemy znowu dzisiaj na miasto. Wczoraj y, impreza, mm, w ogóle koncerty chyba były do dwudziestej trzeciej coś. Później impreza taka zamknięta, after party było y, chyba do drugiej. Wróciłyśmy do mieszkania i jeszcze byłyśmy głodne, więc zamówiłyśmy sobie jedzenie o trzeciej w nocy. Poszłyśmy spać, więc trochę nam się zeszło, ale w miarę wyspane żyjemy, więc y, dzisiaj ruszamy dalej. Mam nadzieję, że będzie ok, bo jest tak gorąco, już teraz czuję, że po prostu się gotuję, ale no, jak na razie jest super, więc lecimy. Jako że dzisiaj jest Dzień Dziecka, <laughs> wybrałyśmy się na wycieczkę do zoo. Tak nie wypinaj tego tyłka. <laughs> Więc nie wiem, czy zdążymy, bo ogólnie grzmi, zaczyna padać, ale mam nadzieję, że będzie ok. Ola, podoba Ci się zoo?
Bardzo.
Ciekawe jak to drugie, bo jesteśmy w nowym. Może jeszcze zdążymy do starego, ale to już raczej nie dzisiaj. My niedawno wróciłyśmy do mieszkania, w sumie dopiero co, ale powiem wam, że dzisiaj już jestem tak zmęczona. Zrobiłyśmy piętnaście kilometrów. Wczorajsza impreza i dzisiaj dyntka. Ale byłyśmy w Rossmannie i kupiłyśmy sobie kulę do kąpieli, więc zrobimy sobie kąpiel. W sumie Ola już ją bierze. Ja zamówiłam jedzenie, więc ym, zjemy sobie już w mieszkaniu. Nie będziemy nigdzie wychodzić. I o Jezu, w ogóle jak mi podkład się zjadł, bo złapał nas deszcz. To w ogóle wygląda, jakbym miała wąsa. No dobra, nieważne. Yy, złapał nas deszcz, to taki dość mocny, yy, burza, ale jest git. <laughs> Zmęczony, ale jest git. Yy, dobra, ja lecę jeszcze na dół, na chwilę do auta, na parking.
No i co? Biorę też kąpiel, zjemy i w sumie jutro mm, rano będziemy już wyjeżdżać, więc będę powoli też kończyć ten film, ale no to jeszcze chwila.